Jesteśmy w Dzierżoniowie na przygotowaniach Damiana Knyby, który trenuje tutaj, sparuje pod okiem Piotra Wilczewskiego, ale jest z nami Kamil Bednarek, który już po nowym roku w Dzierżoniowie tutaj wystąpi w walce, w jednej z walk na gali Knockout Boxing Night, podobnie jak rok temu na walce z Jankiem Czerklewiczem.
Dzień dobry. W walce wieczoru i będę bronił pasa, nie?
Dobra. I powiedz, dlaczego przede wszystkim dwanaście miesięcy przerwy? Czy to, to spowodowało, czy jakaś kontuzja, czy po prostu brak możliwości startów? Jak to wyglądało z tym?
Nie, no oczywiście, że kontuzja, jak to w moim przypadku.
Mm.
Ja na walce z Jankiem wszystko fajnie się czułem, były emocje jakieś, no myślę, że emocje i adrenalina. Na następny dzień wstaję, a ja już miałem blaszkę w ręce metalową.
Mm.
Wstaję i tak równo miałem białe, czerwone. Okazało się, że połamałem blaszkę w dłoni.
Mm.
No także musiałem ją chyba do piątego lutego ją wyciągnąłem, wsadziłem następną blaszkę, później miałem operację chyba w kwietniu gdzieś łokcia i tak wiadomo jak to po operacjach, nie?
Mm.
To też była poważna operacja, bo tu mam dwie blaszki, no także zanim to wszystko weszło, zanim zacząłem bić, zanim to, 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 to.
Mm.
Były jakieś oferty powiedzmy na wrzesień, na październik, ale doszedłem do wniosku, że jak mam wtedy tak na dobrą sprawę zacząłem na siłowni wzmacniać te dłonie i jak miałem połamać sobie rękę w październiku po raz enty, to wolałem za-, przeczekać i zaboksować w styczniu już z pewnością, że jej nie połamię. Pewności nigdy nie mamy, ale że jej nie połamię i no i u siebie w mieście, tak?
Okej.
Nie chciałem stracić tej szansy, tak? Także
Właśnie, jak wspominasz tę walkę z Jankiem Czerklewiczem, bo to było naprawdę fajne zestawienie. Oczywiście wygrałeś, to było zwycięstwo zasłużone. I to takie dla ciebie było też fajne chyba zwycięstwo, bo wcześniej miałeś różne momenty, taką sinusoidę troszeczkę, czekałeś na większe pojedynki, miałeś trochę przerw, a ten Janek właśnie się, ta walka z Jankiem wydaje mi się, że bardzo fajnie dla ciebie wyszła.
tak, walka ogólnie pod względem technicznym była brudna bardzo i nie podobała mi się jako dla y, oglądacza zwykłego, ale dla ludzi takich, y, co po prostu przychodzą obejrzeć event y, ten, no to coś pięknego.
Mm.
Było, y, pierwsze rundy ja prowadziłem, później Janek prowadził, później gdzieś go położyłem, on gdzieś mnie podłączył. No walka piękna, po takiej walce wygrać też pas, też coś pięknego, fajne emocje. Y, w, w walce z Jankiem my mieliśmy walczyć już, nie wiem, trzy cztery lata temu i on wtedy coś tam mówił, ja wtedy coś tam odburknąłem i tak dalej.
Tak, w dwa tysiące dwudziestym w sierpniu, tak. Mhm.
Dlatego do tej walki podchodziłem emocjonalnie i nie ukrywam, że te emocje naprawdę poprowadziły mnie w treningu i w całym przygotowaniu yy, do zwycięstwa, że naprawdę bardzo fajnie mi się przygotowywało, budowałem z siebie naprawdę wszystko, mówię, nie mogę przegrać, co by nie było, nie?
Mhm.
No i, no i wygrałem, także...
Czy, czy twoim zdaniem Janek popełnił błąd, że wziął tę walkę w Kanadzie kilka miesięcy po tej porażce z tobą, że czy powinien mieć jakąś spokojniejszą walkę, no bo przegrał przed czasem w pierwszej rundzie, no i się zastan- wszyscy zastanawiają, czy, czy, czy to było potrzebne, czy lepiej nie, po prostu wrócić trzeba było po tej trudnej walce z tobą.
Wiesz co, no trudna walka była ze mną, ale dla niego i dla mnie.
Mhm.
Także po prostu była walka mocna, a nie trudna.
Po takiej walce myślę, że wziąć drugą mocną walkę, może i dobrze, może jakby po prostu była ciężka walka, no to jestem gotowy na ciężką walkę kondycyjnie czy coś, no ale efekt końcowy po prostu nie wyszedł mu ze mną, ale nie, myślę, że okej, jakby no chyba za ciężką rękę chyba tamten przeciwnik miał, bo ja tylko się zastanawiam, raz dostajesz na tyłek, siadasz, drugi raz siadasz, trzeci raz siadasz, czy tam nie wiem, po drugim to wstajesz, no to nie idziesz na tego przeciwnika, tylko starasz się gdzieś uciekać, ratować się cokolwiek.
Tak.
On gdzieś ruszył, dostał trzeci raz, upadł, czy czwarty, koniec walki. No może to było, że dostał cios i po prostu gdzieś w tym amoku poszedł, ruszył na niego i dlatego no tak wyszło, no. Nie wiem, czy to był błąd, ja bym tego błędem nie nazwał.
Mhm.
Też różnie, ludzie mają różne perspek- perspektywy i priorytety. Jeden by poszedł dla samych pieniędzy, jeden chciał zaryzykować. Tam była w stawce walka o W B C chyba jakiś pasek, także takich walk się podobno nie odmawia, nie?
Tak, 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 tak. Okej. Okay. Czy jeszcze już wiesz, z kim będziesz boksował w Dzierżoniowie, czy jeszcze to jest w, na etapie negocjacji, bo, bo Maciej Barszczak w, w Chełmie po walce Tobiasza Zarzecznego z Miłoszem Grabowskim zapytał Miłosza o taki pojedynek, ale Miłosz powiedział, że no jeszcze ma czas na takie pojedynki. Wprawdzie no, pokazał jakby, że szacunek do ciebie też oczywiście, no bo, bo, bo uznał, że jesteś trudnym rywalem i on potrzebuje na to na ciebie więcej czasu na przygotowania.
Tak.
Spodziewałeś się, że właśnie Miłosz będzie tym, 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 tym rywalem, czy no po tym, co usłyszałeś w Chełmie, że raczej do tego nie dojdzie?
Wiesz co, według BoxReca, no Miłosz też był takim rywalem dla mnie jak najbardziej odpowiednim, żeby bronić tego pasa. I myślałem, że to będzie on, tym bardziej, że chyba w trzeciej czy czwartej rundzie ktoś powiedział, że jeden z komentatorów powiedział, że e, Miłosz Grabowski ma obiecaną walkę z Kamilem Bednarkiem o Mistrzostwo Polski, jeśli wygra. No to mówię, no to czekamy.
Mhm.
Wygrał i on taki tekst, ogólnie super, szacunek jak najbardziej. Bardzo fajnie się wypowiedział, bo ma też w tym rację, bo w Polsce jednak może sobie kilka walk gdzieś tam zawalczyć, wygrać, czy dobre walki zrobić, a ze mną, nie ukrywajmy, ja jestem pewny siebie, nie, nikomu nie, nie, nie ujmując, ale no też jestem na polski rynek takim zawodnikiem, że różnie może ze mną walka pójść.
Mhm. Mhm.
Ja obstawiam, żebym wygrał nie tylko z nim, ale z każdym, z kim bym się zmierzył.
Okej.
No jednak no po to wychodzimy do ringu wszyscy. Nie jestem pierwszym lepszym zawodnikiem. Ciekawy jestem, z kim teraz mogę bronić tego pasa.
Mhm. Okej. A czy miałeś jakieś momenty zwątpienia przed walką z Jankiem Czerklewiczem? Miałeś takie przerwy? Nie wiadomo było, jak to się potoczy dalej. Wróciłeś w fajnym stylu, ale były takie momenty, że zastanawiałeś się, czy warto kontynuować, czy, czy warto kolejne pojedynki toczyć.
No oczywiście.
Bo po pierwsze zawalczyłeś z Jankiem, ale też miałeś mnóstwo kibiców i na ważeniu, i na, na gali. Stworzyliście fajne show i takie fajne, no, fajne odbudowanie się po, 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 po ostatnich latach wcześniejszych, tak?
Wiecie co, tak jak chyba każdy zawodnik, kontuzje.
Mhm.
Kontuzja to jest nas... Nie ma zawodników, którzy nie mają kontuzji. Jedni mają... Ja już miałem tutaj dwie blaszki.
Mhm.
Tutaj miałem dwie operacje. Coś tam się dzieje, non stop się coś dzieje. Nie ma zawodników, którzy nie mają kontuzji. No te kontuzje chyba najbardziej gdzieś yy, nam odejmują tej wiary w nas samych.
I przed Jankiem tak samo miałem, przecież jeszcze powódź nas złapała w domu. Mieliśmy remont i to taki solidny. Moje dziecko miało trzy miesiące, dwa miesiące poza domem mieszkało. Ja mieszkałem tam w mieszkaniu, na jakimś materacu, bez posadzki. Wstawałem, ale to wszystko zbudowało we mnie właśnie te emocje towarzyszące tamtej walce. To było coś pięknego i nie wiem, czy to się powtórzy, nie?
Okej. Okay. Widzisz teraz przygotowania Damiana Knyby przed walką z Agitem Kabayelem o tymczasowe Mistrzostwo Świata w wadze ciężkiej. Jak widzisz ten pojedynek, jak, jak spoglądasz na Damiana? No widać, że jest bardzo mocno skoncentrowany i to jest dla niego walka życia.
Wiesz co, to jest najpiękniejsze uważam i myślę, że każdy zawodnik tak uważa, że on wierzy w to zwycięstwo. Wierzy trener w to zwycięstwo. Wierzy jego promotor, menadżer, chłopaki tam z ekipy. Ja jako kolega też wierzę. Na początku wiadomo mówię, uhu, Kabayel, mówię, oho, ho, mówię, ciężko. Ale pogadałem z Damianem, on mówi to, to, to. On jest taka iskra, jest nadzieja, że naprawdę jakby jesteśmy w stanie w to uwierzyć. Ja widzę, on naprawdę jest taki przekonany o to zwycięstwie, trenuje ciężko, ma jakieś swoje tam, widzi atuty tego. To jest boks, jak to się skończy, nikt tego nie wie, ale, ale jest najważniejsze co jest ta wiara, zwycięstwo w siebie i team w niego wierzy i go kibicuje. Nikt mu nie podcina skrzydeł i uważam, że to, to jakby może go ponieść, nie?
Czekamy na walkę Damiana, ale też na, czekamy na walkę twoją, także życzę powodzenia, trzymamy kciuki, do zobaczenia w Dzierżoniowie.
Do zobaczenia, miłego.